Co się z nim dzieje?
Nie wiem.
Widzisz to? Policja przyuważyła Katrinę w starym kostiumie.
Zdecydowała się wrócić?
Sprawy się komplikują. Nightwing, Batgirl! Znajdźcie te zarazy i odstawcie glinom, to znaczy właściwym władzom.
No a co z Riddlerem?
Nie zadawaj pytań, śmieszna istoto! Idź! Sama się zajmę Riddlerem. Na amen.
Szybko, chodź za mną.
To ciebie ścigają?
Hej, co się dzieje?
Widzę ją! Ucieka ze skazańcem Felixem Faustem.
Ho!
Dobra, jestem ciekaw, co by powiedział burmistrz, gdybym wyczyścił wszystkie konta bankowe w mieście. Odpowiedź? Ależ się sforsowałeś. <laughs>
Ręce do góry. Mam zagadkę, rozwiąż ją. Kto ma stracha przed czarnym nietoperzem?
To było wejście, Batmanie. W samą porę, żeby zniweczyć mój napad na parę instytucji finansowych w Gotham. I żeby było jasne, nie ma więzienia, z którego nie dam nogi.
Och, nie mam zamiaru pozbawiać cię wolności.
Naprawdę? Nie wierzę własnym uszom. Chciałbyś się ze mną dogadać?
Powiem ci to w formie zagadki. Uwielbiasz je, nie? Co zrobić, żeby Riddler nie zepsuł ci soboty? Załatwić go w piątek.
Do kitu ta zagadka. Wszyscy wiedzą, że Batman nie zabija ludzi. Nawet zasłużonych.
Jest tylko jeden szkopuł. Nie jestem Batmanem, tylko Katriną Moldow.
Ha?
Gdzie oni są?
Dokładnie za tobą.
No proszę, Katrina we własnej osobie.
Muszę cię rozczarować. Jestem Batmanem.
Jasne, a ja to Joker. Miło cię poznać.
Katrina użyła magii, by zamienić ciała. Ona jest mną, a ja jestem nią.
O, przestań.
Batman dziwnie się zachowuje. Pytał mnie, jakiego używam szamponu.
Okej, to powiedz mi coś, co wie tylko i wyłącznie Batman.
Lubisz niebieski kolor, śpisz przy włączonej lampce i bardzo boisz się małp.
To on.
Wreszcie uwierzyłeś. Uwaga! Potrzebuję was. Przed nami trudne zadanie – odnaleźć Katrinę i odwrócić czar.
On, to znaczy ona ściga Riddlera.
Trzeba będzie zagęszczać ruchy. Chodźcie!
Małpy?
Cicho siedź.